Ej, a matka pszczoła się szybciej rodzi jak mała pszczoła? Czy tak samo?
Nie no, tak samo.
Już ma żadnego no.
Wiem. Hej, hej. Jest niedziela. Jesteśmy na spacerze. Tak?
Tak.
Oskar się wstydzi.
Nie, w ogóle.
A ty w kamerze lepiej wyglądasz ode mnie. A to ja muszę ryja pokazywać cały czas.
Czemu lepiej wyglądam?
No a nie?
Ja się nie czesałem rano.
No. Musisz więcej rozmawiać do ludzi.
Czemu?
No bo lepiej wyglądasz w kamerze. Będziemy mieć lepsze zasięgi, bo cię będą oglądać.
To na miniaturkę mnie wstaw tylko.
Nie.
Tak.
Wstawiłam cię już na sushi i jakoś słabo poszło.
Może każdy myślał, że to jest sushi w garażu.
O nie. Z ogórkiem kiszonym.
Tak.
I kiełbasą. To jest sprząta z glonów.
No.
O! Cześć? Cześć? Co bierz? No bierz twoja. O! O! Będziemy zabierać teraz. No daj. <laughs> Co chce patyczka? O! O, patrz, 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 patrz.
Coś małego, żeby do wędkarze nie mieli.
Patyczek? Brawo, jak pływa pieseł. Nie w krzaki. Uważaj, kaki.
Daj patyk. To przynieś. No dawaj patyk. Musisz mu znowu rzucić. Nie chcę współpracować.
A, patyczek? Kto chce patyka? Kto tak pięknie płynie? Daj patyczka, daj. Daj patyczka. Nie! I co się cieszysz? Nie próbuj nawet. To jeszcze ci porzucamy, co? Rzadkie zjawisko, czojka pływa. Widzicie to? Ojej, ojeju! I przyniosło nawet jakiś patyczek. <laughs> Co z tego, że się topi i dusi teraz w tym momencie.
Napiła się wody.
<laughs> Brawo, Czoja! Brawo! Ojej, ojeju!
Chodź ty influencerko.
<laughs>
Zaraz się zażyga. Będziesz miała to na kamerze.
Ale... A ty co? Co ty dzisiaj robiła, Czoja? Jak ty wyglądasz? Czojnik! Ej!
Ej, ale widzisz, jak tą głowę tak patrzy do góry i na dół. I na dół.
<laughs> No cześć!
Chodź tutaj. Brudasie.
A Kaki łazi po wodzie, szuka se co wyciągnąć. O, płynie, płynie. Leci, leci, leci.
O, po te patyki chyba co mu rzuciła.
Po te patyki, no. O! Dwa od razu.
Nie.
Nie. Chyba chciał, ale wiesz.
Co brudasie?
Bardzo ładnie pływa kakinek, tak?
Ludzie są na rybach, a my płoszymy im ryby. Piękne kleszcze.
Czojka lubi mieć mrówki.
Czojka uwielbia swoje kleszcze.
W sumie my też lubimy mrówki, bo siedzimy na jakiejś płycie.
No. No, jak wyrąbniecie w dół, zaraz oba do tej wody. Czoja, przestań, Czoja. Nie widzisz, że nie chcę.
Diabeł tasmański. Tylko mój uśmiech się liczy, więc oczu nie musisz pokazywać.
Tak?
No co mówiłaś? <laughs> Rano umyłem zęby, to wiesz, mogę się uśmiechać.
I co? I piesełki sobie pływają. Nawet Czojka się pokusiła. O nie! Nawet Czojka się pokusiła, bo wpadła do liścia. W sensie
Po liścia.
wpadła po liścia, bo nie wiedziała, że jest aż tak głęboko, <laughs> że nie sięgnie łapkami i chciała złapać liścia i wpadła i trochę popływała. To jest sukces, jeżeli chodzi o nią, bo ona strasznie nie lubi pływać. No. Tak, Czojnik? Ty nie lubisz. A Kaki zaś uwielbia.
Jest fajna pogoda, ale wieje.
Dobrze, że wieje, bo mnie jest gorąco.
Nie, bo uszy mnie będą boleć.
O, leci Waśka.
Nawet dwie.
Dwie waśki latają. A czoja goni żabę. Ogólnie to mogę wam sprzedać informację.
Co?
Nie.
Nie?
Nie. Taki wstydliwy moment Czojki. Czojka jak była w ciąży i wracałam z nią ze spaceru, to siedziała ropucha przy drodze. No i ja pokazałam jej tą ropuchę, żeby zobaczyć, co zrobi. No i ona ją powąchała i się zeżygała. I poszła dalej. No.
No ciekawe, czy to taki zbieg okoliczności był? Że się zażygała, wiesz co? Czy wtedy...
Ale nie wiem, no. Bo ona miała mdłości, na przykład surowego mięsa nie mogła jeść, bo od razu wymiotowała. Ropucha żyje jak coś. W sensie ja jej nie uśmierciłam wtedy. Albo Czojka. Przeżyła nasze spotkanie, ale czy żyje, to nie wiem. Nie spotkałyśmy się już więcej. Ciekawe dlaczego.
Dobra, idziemy dalej.
Nie chce mi się.
<laughs> Widzisz? No nie będziemy tu siedzieć cały dzień.
Czemu?
No bo trzeba i tak wrócić z powrotem.
Kiedyś wrócimy.
Zadzwoń po mamę, niech przyjedzie po nas.
Nie.
Czemu?
Bo nie chce mi się wracać do domu.
Ale to ja nie chcę iść do domu, no iść dalej.
No to po co mam przyjeżdżać?
No bo nie chcę ci się iść do domu.
Nie rozumiem cię. W ogóle my tu mamy chyba mewy. W ogóle czarne kaczki. Widzisz tą czarną kaczkę?
Mhm.
Co to jest za kaczka?
Ale ona nie jest chyba, to jest chyba po prostu zwykła dzika kaczka. Widzisz? Dalej jest normalna. Łeb ma czarny, no.
No nie, no pływały tu czarne kaczki. Kiedyś byłam i były dwie czarne kaczki pływały.
To nie wiem.
Nie wyglądają jak normalne kaczki nasze. Nie wiem, co to są za kaczki.
Może przyleciałeś z bocianami.
Ale ja zawsze byłam przekonana, że mewy są nad morzem. Chodź tu, świrka! Chodź tutaj. Czekaj.
To ja?
Czoja! Słyszysz? Łobuz, ej! Ona jest okropna.
To ja?
O nie, złapali piesełka. O, mam cię.
Całą rękę mam brudną.
Co?
Nie widać moich ryb.
Aligator? Dobrze, że nie widzicie tych śmieci na kamerze.
Kaki.
Jakieś Janusze piwo żłopią na rybach i zostawiają puszki. Robię ładne ujęcia, a ty co? Przeszkadzasz mi.
Nie. No przestań. Kaki.
Jaki wędkarz. Patrzcie, zawodowiec. <laughs> Se siedzi gościu. A jak patrzy się na mnie, łeb przekręca. Ej, Czoja, słyszysz? Jeszcze nie kopiemy ziemniaków! Powiedz jej coś.
Czoja. Przestań.
Bo ona ci już ziemniaki wykopuje.
To nie ziemniaki.
Co ona kopie? Ja pierdzielę, zaś! Oskar goni Czojkę, żeby zostawiła padlinę w spokoju. Zaś znalazł padlinę, ja nie wiem. Nie szukaj u mnie wsparcia, bo nie bierzesz tego do domu.
Uciekaj. Już idziemy.
Gdzie się tarzacie?
Chodź.
Idziemy.
A co z tym obornikiem tam się? Patrz.
To ja! Zostaw!
Dobra, chodź.
Zaś tą padlinę wzięła, ja nie mogę. Co to jest za pies? Ja nie wiem, skąd ona takie rzeczy znajduje. Śmierdziucha mała. I patrzcie, jak idzie. Patrzcie. Czoja, zostaw to. Papa, Czoja! My idziemy, ty zostajesz. Zobaczysz. Papa! Zostaw to! Zostaw to, słyszysz? Nie podchodź z tym nawet do mnie. Zostaw to! Co za śmierdziuch pies. Jeżeli oglądaliście zapowiedź naszego kanału, czyli nasz pierwszy film, jaki wrzuciliśmy, to pewnie kojarzycie, że były ujęcia z kopania ziemniaków. Z maszyny i nie wiem, z czego tam jeszcze były ujęcia. No, ale były ujęcia właśnie z zbierania ziemniaków z pola i tam jechałam na maszynie. Było ujęcie ładnie na zachodzące słońce. No to jesteśmy właśnie na tym polu, na którym były kopane ziemniaki. Zaraz wam wrzucę przebitki, bo w tym roku jest tu facelia. Tak. Co robisz? Rozdrobniasz ręcznie ziemię, czy co?
Tak, bo się... Czy zostaniemy tu z godzinę, to porobimy.
Tak? Będziemy rozdrabniać ziemię. Ręcznie.
Tak.
Żeby facelia lepiej wzeszła. Okej. Pa, pa!
Papa?
Pa, pa.
Papa. Na razie.
Do domu w drugą stronę.
A tu jest mostek.
Do domu w drugą stronę. Ej! Pa, pa! Chodź, kakinku, chodź.
Cześć! Już ci się przesuwa. Proszę. Człowiek został zaklinowany przez gałąź i nie przejdzie dalej i się zastanawia, czy tam zostać, czy się wrócić. Jakby ktoś miał wątpliwości, to jesteśmy ze Śląska. Rolada i kluski śląskie. <laughs> No. Ino modra kapusta się nie zgadza. Nie?
Tak.
Misiu?
Tak, nie zgadza się.
Tylko że ty jesteś polski śląski, a nie śląski śląski.
Tak.
Jakie rozczarowanie w tym dzióbku, widzicie?
No przestań.
Ojejku. Dobra, jemy już.
Chcieliśmy, aby tutaj pojawił się jakiś wzór kwiatków, taki malowany na przykład pędzlem, no i jakiejś ładnej, delikatnej kolorystyce. No i sobie tak myślę, fajnie jakby to też było w miarę temperaturę ognioodporne, ponieważ no będzie tutaj płyta, no ale za płytą
Mówi się, wracamy z tych czy z Tychów?
Chyba z Tychów. Lepiej z tych. Nie zmieniaj tego.
Tak. Wracamy z tych. Byliśmy zawieźć ziemniaki.
Więc jeśli ktoś jest z tych,
<laughs> Albo tamtych.
to
Ogólnie ja chciałam się poskarżyć, że już się spaliłam dzisiaj na spacerze. O, teraz nie widać, ale wcześniej widzieliście, jakie tu miałam czerwone to. Już się spaliłam. Tutaj na twarzy to chyba troszkę też, ale nie szczypie mnie tak mocno jak tutaj. I ręce też mam trochę spalone, ale one już wcześniej były opalone, więc też nie jest tragicznie. Tak. Więc to jest moja krzywda, że zawsze jak wyjdzie choć trochę słońca, to nie wiem dlaczego, ale chyta mnie jak słońce mówi do mnie, brałbym cię.
i cię bierze.
<laughs> I mnie bierze. No. Ja się nie opalam, ja się spalam. Tak. Tak już wampiry mają niestety.
Jak ktoś jest z Tychów, to niech napisze, że może podrzucimy nasze ziemniaki.
No.
Chociaż chyba
Podobno są dobre. <laughs>
podobno, więc musicie sprawdzić.
Tak.
Ale w sumie teraz będziemy ostatni raz w Tychach za tydzień. No i chyba już nie, bo raczej już będą sprzedane wszystkie ziemniaki. No zobaczymy. Więc taką mamy niedzielę. No.
Wolałabym coś porobić na przykład w sadzie. Bo ja wiem, że tam musimy jechać.
No.
I mnie to tak spina.
To zacznij tam sama jeździć.
Ale to jest twoje! Ja się wstydzę.
Tak?
Oskar, Oskar, ja tu nic nie widzę.
Ja powiem ten. <laughs> Ja też.
<laughs> No właśnie. I mam sama jechać na twoje i chcę tam szeregować co ino.
No.
Będziesz stał tu, ty tam.
Przecież ja i tak nie mam zdania w ogóle. Ja jestem no tam, można powiedzieć, takim parobkiem, który ci no pomaga. O, twoim pomocnikiem. Wykonuję rozkaz.
Tak naprawdę to on się szuka kogo lepszego i no już jest ze mną 4 lata, a i dalej nie umie znaleźć, więc nie wróżę mu zbyt.
Też tak może być. Przyczajna przyczepkę kupimy.
Busa. Gdzie przerobimy na kampera.
Ale dziadowóz już jest. Nie, nie będziemy nic przerabiać.
Czemu? Ja widziałam na YouTubie, jak ładnie przerabiają busy na kampera. I też mi się zamarzyło.
Co, kupimy kampera?
Nie, bo to jest drogie. I jeszcze nie będzie tak, jak ja chcę.
Nigdy nie będzie tak, jak ty chcesz.
No bo ja chcę dobrze. <laughs> Ja chcę najlepiej. Nie, bo kampery to mi się kojarzy z takim zapachem starości, skórze i w ogóle.
No to go wyrestaurujemy. Nie chcesz, tak?
Nie. Bo zapłacisz z 50 tysięcy za kampera.
Nie, to jakiego ty chcesz kampera kupić? Nie.
To co, ty chcesz tą przyczepę od twojego ojca remontować, czy co?
Nie.
Pokażemy my wam przyczepę od ojca, od Oskara, co nam przywiózł na sad. Obok sadu stoi. Bo nie wiem, czy w filmie pierwszym z sadu był pokazany ta przyczepa kamperowa, czy nie? Była, czy nie była?
Nie, bo to mnie kamerowałaś, jak wychodziliśmy.
No. I pokażemy wam nasze potencjalne lokum na działce z sadem. Furora, naprawdę. Będziecie zazdrościć, tak powiem.
Wywierasz na mnie presję, żebym się zgodził? Wyłącz to.
Hehe, nie sięgasz.
Boli mnie ramię, nie sięgam. Nie trafiam. <laughs>